Cześć! Kolejny pomysł na utrwalanie znajomości par cyfr, które po dodaniu dają 10. Przygotowałam Wam już ćwiczenie i o nim opowiem. Wprowadzimy sobie niewiadomą, żeby sprawdzić, czy dziecko już ma opanowane te zestawy par i czy rozumie, a nie tylko czy nauczyło się na pamięć. Zadajemy dziecku pytanie. Jak myślisz, ile trzeba dodać do 3, żeby otrzymać 10? Następnie, do jakiej cyfry trzeba dodać 8, żeby otrzymać 10? I tak na zmianę ustawiamy sobie liczby oraz zadajemy pytania. Oba pytania wydobywają myślenie dzieci, ale mają inny stopień trudności. Jeżeli wariant z pierwszą zasłoniętą kartą jest trudny dla dziecka, zacznijcie od cyfry, która jest dziecku znana i do niej niech dodaje drugą cyfrę. Z czasem można podwyższyć stopień trudności. Warto wziąć więcej kart i poćwiczyć intensywniej. Życzę Wam powodzenia i dobrego dnia. Do zobaczenia niebawem. Cześć!